Kurwa, zombie kogoś wypatrzyło.
Jakie odgłosy.
Chodź, chodź.
Mm.
Kurwa, zombie biegnie za mną, piątka, pierdolę, biegnę.
O kurwa. Dochodzi, dochodzi, chodź kurwa. Bo dochodzą.
Chodź, szybko, kurwa, biegnij.
Kurwa, zombie. Ty debilu. Ale ty jesteś głupi.
Kurwa.
Boże, nienawidzę cię, kurwa. Nienawidzę cię, ty debilu jeden.
Piątka, szóstka.
Granie po cichu z Kevin, no ja pierdolę.
Kurwa, o, dostałem! Kurwa, strzelił ktoś we mnie.
<laughs>
Chuj, biegnij. Chuj w dupę. Krew z nosa.
Ale ty jesteś...
Dobra, dobra.
Dobra.
<laughs> Dobra.
Kevin ściągnął uwagę na siebie każdego zombiaka w obozie, kurwa, chciał być cicho.
Czekaj. Nie strzelaj!
Tak, nożem.
O kurwa! Chodź tu. Chociaż nie tu, bo tu nikogo nie ma. Dobra, strzelaj do tych zombie jebane.
Co, co wy kurwa odpierdalacie? Ja już prawie jestem przy safe zone.
Nie mogę, zaraz zdechnę ze śmiechu, kurwa. Muszę to na Shadowplayu, nie?
Czekaj, czekaj. Obok mojego ciała gdzieś w buszu jeden musi siedzieć, bo dostałem dosłownie z bliska headshota.
Kokos, jak chcesz, ja się wycofuję czołgając się i chuj, nawet jakbym miał się godzinę czołgać.
Przebieg.
Pierdolę się, tak będę wycofywał.
Co tam się u was stało?
Nie ma co kozaczyć, kurwa, ratujmy co mamy.
Um.
Kurwa, strzela do mnie.
Wiem skąd chyba. Skąd?
Dostał, dostał.
Zabił... Dwóch zabiłeś! Dwóch zabiłeś!
O kurwa, zabiłeś dwóch!
Pierdolę, kurwa, mam drgawki.
Czyli nie chcesz nic z kamo, żadnych ubrań.
No już mam, kupiłem. Bo miałem dwieście rubli.
Jak, <laughs> jak wyglądasz?
Za dwieście ubrań.
Ja?
Gdzie tu jesteś, Kevin?
Ja ci pokażę, jak wyglądam.
Zdejmij net.
No jedyne, co nie pasuje, to te jebane, kurwa... Em, kieszenie jebane, kurwa. Więc jakbyś mógł kieszenie kupić normalne. Ha, kurwa, ha.
Zdejmij. Zdejmij. Zdejmij ten net.
<laughs>
Ty jak piżama.
Czemu was to śmieszy?
Autem przyjechał tu chłop. Autem tu przyjechał.
O kurwa, tak? O kurwa, tak? O kurwa, o kurwa. O kurwiks. Szybko, rozmontujcie go.
Rozmontuj, rozmontuj.
You gotta pimp my ride.
Idź. Nie no.
Kevin jak wynosi opony. To było auto rozmontowane.
Hey man, wait, wait, wait for me.
Hey man, wait, wait, wait.
Jak wy to robicie?
Przytrzyma, otwórz coś i przytrzymaj F.
Yo, can we t- Ma-
Ej, don't move, please, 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 please don't move.
Ej, don't move, please, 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 please.
Don't move. Jeszcze mam mu kurwa baterię wyjąć.
Kom... Jak jak jedzie?
<laughs>
Kurwa! Dawaj, rozmontuję mu auto.
Ej, ty.
Bo on tam zaparkował gdzieś.
Swear on your mum's life, no, because he's currently here.
Przytrzymaj.
Ale wiecie, że mógł zamknąć, nie? Jak zamknął, to chuja zrobimy. A nie, bo maskę jest otwartą, że mógł wyjąć wszystko z auta.
Leave our car alone.
Jak się wynosi?
Patrz, baterii już nie ma, chłop.
Leave our car alone.
Kurwa!
Przyda ci się?
Nie, proszę, proszę, kurwa! No. Jebany zombiak. Jak już mi kurwa idzie raz w życiu. Spierdolaj! Jezus. O, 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 jeszcze tyły. Zamykaj te drzwi. O. Kurwa! Tu jest, kurwa. Kurwa, na. Kurak.
Gówno widać.
Masz nóż? Masz nóż?
Mam nóż, no przecież jakbym zdobył inaczej surowe. Co ty kurwa robisz?
Tylko mówię...
Co to odpierda?
No czekaj! Nie mogę wstać.
Słuchaj się.
Dobra, go.
Kurwa! To ty?
Za tym, gdzie jest y, ogień. Tak, to ja tutaj na ulicy.
Chodź, chodź, chodź.
Klopaki, jestem obok was.
Gdzie on kurwa jest?
Gdzie on jest?
Tam jest! Przed nami.
A kurwa! A, Jezus!
Dobra, jest. O kurwa, szybko dobra!
Nie trafił!
Nie!
A, a, uciekaj stąd, uciekaj stąd!
To on strzelił?
Tak, kurwa! Już pomóż mi, Aniero! Pomóż mi!
Jak się mało zostają.
Nie ma naboi, nie ma naboi! Nie ma naboi, bierz go! Dawaj go, dawaj go, bo przeładowuję!
Ja słyszę nawet te strzały.
Coś od...
Ty nie trafia! Nie trafił żadnego... Pomóżcie, pomóż mi, dawaj!
Zombiak mnie bije.
O kurwa, o kurwa! Ała, ała, ała!
Nie, pierdolę cię, uciekam. Pierdolę. Kurwa!
To poczekam, nie będę marnował czasu.
Dobra, to nie bierzemy auta i wystarczy. Bez sensu tego.
Nie no, idź, jedźcie zatankować, a ja poczekam tutaj na was.
No.
Dobra, jedź już kurwa bez nich dwóch.
Tylko kto jedzie?
No jedź, jedź.
To wsiadasz auto,
Szkoda
Ale to relay.
drzwi.
czasu.
Stój chwilę. Co tu tak się pali?
Wyjdź z gry, to będziesz.
<gasps> Weź.
I...
Wyłącz to auto.
O kurwa, znowu.
A nie, dobra, jedź, jebać.
Ja pierdolę.
Myślałem, że mogę wody tu dodać. Dobra, Jezu.
Biorę drzwi.
Kurwa, drzwi. Zamknąć, nie z...
Zamknij maskę, Playdo. No i awokado będziesz miły i nałożysz
Co jebać?
Gdzie jest, gdzie jest flaska?
maskę na auto.
Co mówisz, Kevi?
A maskę na auto załóż, bo idiota. No załóż to.
To nie ja.
Nie wiem, ale... Dobra, zamknij, zamknij.
Kurwa!
Play.
Dobra, ja cię poprowadzę, jedź w lewo.
Dobra, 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 odpalamy.
No się kurwa dymi, to się rozjebie.
Jebać.
Ja już nie chcę.
I teraz będzie zaraz w prawo.
Dobra, no to... Okej, tu w prawo?
C. Ja pi... Nie no, kurwa, ja nie, ja nie jadę z tobą, właśnie przez ciebie pół H P straciłem.
Co się stało?
Ale ty jesteś głupi!
No masz duplej.
I opony zniszczył! Opony zniszczył! Kurwa nie, nie, Kiwi, ty jesteś no...
Ale co się stało?
No jak to, co jebnął w pierwszym...